Cześć, to ja, Przemek Najlepszej Gry, a to jest najśmieszniejszy, najlepszy odcinek z reakcjami ludzi na zobaczenie mamy długie nogi. Uwierzcie mi, że musicie to po prostu zobaczyć, bo to jest mistrzostwo świata. Tak samo musicie teraz zostawić łapkę w górę, żebym w kolejnym odcinku rozbił sobie jajko na głowie. 10 tysięcy łapek w górę i robimy to. Nowych widzów zachęcam do pozostawienia suba, a i w tym odcinku 30 zł PSC można sobie zgarnąć. Wystarczy, że napiszesz w komentarzu jakiś krótki, śmieszny, dwuzdaniowy wierszyk. I nie musi być wcale o Poppy Playtime. Wyniki, no jak zawsze gdzie? Na Insta. A link gdzie się znajduje? Oczywiście w opisie. Także co? Musisz go koniecznie zaobserwować. Jedziemy z tym śledziem. Jeżeli myślicie, że Poppy Playtime Chapter 2 wcale nie jest straszny, to powiedzcie to właśnie temu ziomeczkowi. To chyba najbardziej pokręcona reakcja na Mommy Long Legs, jaką kiedykolwiek widziałem. On nie krzyczy, on po prostu chyba wyje do księżyca. Wygląda to po prostu tak, jakby Mommy Long Legs go opętała. Chłop krzyczy, jakby zaraz miał się przeobrazić w pająka. <laughs> Bez kitu, normalnie zaraz się w Spidermana zmieni. Jednak to dopiero początek, popatrzcie na to.
Mommy! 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 Man! Open! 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 Open!
Mam nadzieję, że on tylko raz przechodził chapter 2, bo jeżeli będzie to robił kilka razy, to coś czuję, że nie wyjdzie to jemu na zdrowie. Skoro on tak to wszystko przeżywa.
I'm dead. I'm dead. Ah! Oh! Oh, you stuck! Ah!
Gdybym był jego sąsiadem i też słyszał te krzyki, to sam bym spadł normalnie z krzesła.
Mommy, no! Mommy! Mommy!
Nie no, on to się chyba zaraz popłacze, może chusteczkę mordo, co?
Mommy! Mommy! No, I'm sorry!
Ten gracz jest po prostu mistrzem świata, a to dopiero początek tego giga odcinka. Widząc te reakcje, zastanawiam się, czy w ogóle niektóre osoby powinny grać w Poppy Playtime, bo chyba to ich po prostu przerasta. No popatrzcie na niego, to są najdziwniejsze i najbardziej dwuznaczne dźwięki, jakie kiedykolwiek w ogóle słyszałem.
Oh no! Jump! Wow! Yeah, yo!
Radzę sobie zaparzyć meliskę, wziąć sobie głęboki wdech i wydech i przypomnieć sobie, że jesteś oazą spokoju na tafli jeziora.
Run! Run! Bruh! Open!
Tutaj to totalnie nie rozumiem, co on mówi. Chyba rzuca jakieś zaklęcie na Mommy Long Legs, no przynajmniej tak to brzmi.
Oh my god! Yeah!
A może wy macie swoją reakcję na Mommy Long Legs? Jeżeli chcecie znaleźć się w odcinku, to wysyłajcie mi ją na mojego Insta, link do niego w opisie. Jedno trzeba przyznać, Mommy Long Legs jest straszniejsza od Huggy Wuggy. Z tym każdy się zgodzi. I widać to także po reakcjach graczy. Między innymi ten ziomeczek jest mocny. Wydaje mi się, że te jego okrzyki godowe było słychać w promieniu 100 kilometrów. <laughs> Jak się wystraszył, jakby zaraz Mommy Long Legs miała mu wbić do pokoju nagle. Ale całe szczęście nie ma jeszcze chaptera drugiego, bo tak to coś czuję, że straciłby głos już do końca. Za to wy nie straćcie szansy na dołączenie do elitarnego grona subskrybentów mojego kanału. Jeżeli teraz to słyszysz, a nie subujesz mnie, to znaczy, że film ci się spodobał, dlatego nie masz na co czekać, zasubskrybuj kanał. I lecimy dalej. Temu graczowi wleciała niezła odklejka.
뭐야! 아, 씨발! 야! 야, 어디 가냐, 씨발!
Ja zdecydowanie uważam, że powinny istnieć takie zawody, w tym kto głośniej krzyczy po zobaczeniu Mommy Long Legs. Może zorganizujemy coś takiego, widzowie, chociaż w sumie sam myślę, że miałbym w tym spore szanse. Chociaż do tych mistrzów jeszcze troszeczkę mi brakuje.
뭐야, 씨발! 야, 잠깐만! 잠깐만! 야, 거미줄이야! 어떡해! 어떡해!
어떻게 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 어떻게?
Napiszcie w komentarzu, co wam przypominają te dźwięki, które wydaję. Najciekawszym pomysłom będę przypinał serduszka. Może już lepiej skończmy oglądać tę reakcję i przejdźmy do kolejnej, bo to oczywiście jeszcze nie jest koniec. Znacie na pewno PJ'a, czyli psia dżdżownicę. Czy jest to straszna postać? Moim zdaniem dużo mniej od mamy długie nogi. Jednak tym razem pokażę wam najśmieszniejsze odgłosy wydane przez tego gracza po zobaczeniu naszego robaczka. To jest krótka reakcja, ale chyba najdziwniejsza, jaką do tej pory wam pokazałem. Ma w sobie to coś. Gdybym miał oceniać, to dałbym jej 8 na 10 śledzi. A czy wy przestraszyliście się tego sympatycznego robaczka, gdy go po raz pierwszy zobaczyliście? Na mnie akurat nie zrobił jakiegoś specjalnego wrażenia. I teraz przyszła pora na najlepszego, najpotężniejszego, najprzystojniejszego, najśmieszniejszego, najinteligentniejszego youtubera w Polsce. Możecie już teraz domyślać się, o kogo chodzi, ale jego reakcja jest po prostu mistrzowska. Nie, ja się boję, że... Nie, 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 nie! Oczywiście żartowałem, żartowałem, ale trzeba przyznać, że naprawdę wczułem się w tę grę.
Ona tu idzie! Aaaa! Nie! Nie, znowu ty! Daj mi ręka jakaś tu jest! Nie! Aaaa! Straszne to jest! Jakieś łapy ohydne! Nie! Przerażające koszmary! Aaaa! Kurde!
I serio się przestraszyłem, co widać zresztą po pomiarach pulsometra.
Łapa wstrętna! Nie! Zostaw mnie, Mommy Long Legs! Nie! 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 Jestem normalnie w szoku!
Jestem ciekawy, co pomyśleli moi sąsiedzi, którzy słyszeli moje krzyki. Jeżeli teraz mnie oglądają, to przepraszam, już więcej nie będę. Przynajmniej do wydania chaptera trzeciego. A wy jak oceniacie moją reakcję, która podobała wam się najbardziej? Sub z dzwoneczkiem, łapka w górę, wpadaj na Insta, link w opisie. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku.